Dzień dobry, witam wszystkich w salonie Dwa Kółka.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Mamy duży salon sprzedaży, sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Jesteśmy również wyłącznym dystrybutorem pojazdów elektrycznych Sarini. Pojazdy elektryczne Sarini dzielimy na dwie podstawowe grupy, na skutery zabudowane bez prawa jazdy oraz na samochody elektryczne. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tej pierwszej grupie, o skuterach zabudowanych bez prawa jazdy. W tej grupie mamy, Sarini ma cztery podstawowe modele. Model Tito, model Velo oraz model Fibi i Arno. I o tych dwóch ostatnich właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać.
W dzisiejszym materiale chcielibyśmy Państwu zaprezentować porównanie dwóch modeli. Jest to model Sarini Arno S pięćdziesiąt oraz model Sarini FIBI F L B z bagażnikiem. Modele te są w tym momencie najbardziej zbliżone do siebie, jeżeli chodzi o grupę cenową, ponieważ model Sarini Arno S pięćdziesiąt kosztuje trzydzieści cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a model Sarini FIBI F L B z bagażnikiem kosztuje trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W skrócie, model Sarini Arno S pięćdziesiąt wyposażony jest w baterię litową, z kolei model FIBI wyposażony jest w baterię żelową. Model Arno S pięćdziesiąt nie posiada bagażnika, z kolei model, model Sarini FIBI F L B go posiada. Dlatego chcemy dzisiaj Państwu zaprezentować różnicę między tymi dwoma pojazdami. Będziecie mogli zobaczyć, będziecie mogli zdecydować, który model bardziej Wam pasuje. Zanim zaczniemy od takiego typowego naocznego pokazywania różnic między jednym a drugim pojazdem, chciałbym Wam przedstawić podstawowe parametry modelu Sarini Arno S pięćdziesiąt. Jest to model z baterią litową, jest to bateria pięćdziesiąt amperogodzin, sześćdziesiąt cztery wolty, która nam pozwala na przejechanie naszym pojazdem około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów. Jest to bateria litowo-żelazowo-fosforowa, którą możemy z pojazdu wyjąć, możemy ją ładować standardowo w pojeździe przez ładowarkę, bo ładowarkę mamy też oczywiście w komplecie z naszym pojazdem, czyli możemy ładować nasz pojazd standardowo z gniazdka, nie wyjmując baterii, bądź możemy też tą baterię wyjąć i naładować ją sobie w domu, po prostu bądź na przykład wyjąć z pojazdu i naładować w garażu. Jeżeli chodzi też o takie podstawowe parametry, maksymalna prędkość tego pojazdu to czterdzieści pięć kilometrów na godzinę i pojazd wyposażony jest w silnik o mocy dwa tysiące dwieście watów.
Kilka słów o modelu FIBI F L B. Jest to model, tak jak wcześniej Patryk powiedział, z bateriami żelowymi. On jest na układzie siedemdziesiąt dwa wolty pięćdziesiąt osiem amperogodzin, czyli mamy sześć akumulatorów. Pojazd ten osiąga maksymalną prędkość czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Na jednym ładowaniu można przejechać około między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt kilometrów i mamy tutaj silnik dwa i pół tysiąca watów. Jest to jeden z naszych najbardziej energicznych, najbardziej zrywnych, najmocniejszych pojazdów, które mamy w naszej ofercie.
Pierwszym najważniejszym aspektem, który chcielibyśmy Państwu przedstawić w różnicach między FIBI F L B a ARNO S pięćdziesiąt, jest posiadany w modelu FIBI F L B bagażnik. Zaprezentuję może, jak sam bagażnik wygląda. Uchylamy go za pomocą podniesienia tylnej klapy. Przestrzeń bagażowa może nie jest duża, ale wystarczy na przewiezienie małych zakupów bądź zapakowania jakiejś małej walizki. Myślę, że bez problemu również do środka wejdzie nam zgrzewka wody. Jeżeli jesteśmy już przy temacie miejsca, chciałbym też Państwu zaprezentować, jak wygląda kwestia miejsca pasażera z tyłu pojazdu, ponieważ i w jednym, i w drugim modelu troszeczkę się to różni. W modelu FIBI F L B, czyli w tym modelu z bagażnikiem, to tylne siedzisko jest troszeczkę krótsze i siedzimy delikatnie wyżej, co sprawia, że na krótsze trasy siedzi nam się wygodnie, komfortowo, ale przy takich dłuższych trasach, przynajmniej w mojej indywidualnej opinii, wygodniej siedzi się w modelu ARNO S pięćdziesiąt, ponieważ siedzimy troszeczkę niżej i też samo oparcie jest zdecydowanie dłuższe, także siedzimy tacy bardziej otuleni, czujemy się naprawdę bardziej komfortowo właśnie przy takiej dłuższej jeździe. Dobrze, zaczniemy może od wejścia do modelu Arn, przepraszam, do modelu FIBI F L B. Pokażę Państwu, jak się w nim siedzi, jak to mniej więcej wygląda.
Jak widzicie Państwo, nie ma problemu do dostania się na tylne siedzisko, nawet bez przesuwania i przechylania oparcia przedniego fotela. Także jest to opcja, wydaje mi się, naprawdę bardzo wygodna. Oprócz tego tutaj też w tym modelu mamy taką wygodną rączkę z jednej i z drugiej strony, która też ułatwia nam wchodzenie. Dobrze, wejdę do środka. Mimo moich gabarytów mam około metra osiemdziesiąt wzrostu, około dziewięćdziesięciu kilogramów wagi. Bez problemu udało mi się wejść na tylne siedzisko właśnie bez przesuwania przedniego fotela, czy też bez pochylania go. Tak jak tutaj mówiłem wcześniej, to siedzisko jest dosyć krótkie. Siedzimy delikatnie wyżej niż siedzi kierowca przed nami. W mojej opinii, za chwilkę przejdziemy do modelu ARNO S pięćdziesiąt, pokażę Państwu, jak to tam wygląda. Tam z kolei sam proces wchodzenia jest troszeczkę inny, wymaga to troszeczkę więcej zaangażowania, ale wydaje mi się właśnie, że ta pozycja na dłuższe trasy jest zdecydowanie wygodniejsza. Z tej perspektywy możecie zobaczyć Państwo, jak to wygląda w przypadku modelu ARNO S pięćdziesiąt. Niebywałym plusem jest to, że drzwi w tym modelu otwierają się naprawdę bardzo szeroko, praktycznie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Jednak jeżeli chodzi o wejście do tyłu pojazdu, tutaj już nie dostaniemy się, nie odsuwając tego fotela, bądź, bądź chociaż go nie przechylając. Tutaj musimy już ten fotel, no przynajmniej przechylić to przednie oparcie. Tutaj mamy taką wygodną dźwignię, którą podnosimy, podnosimy do góry i bez problemu możemy ten fotel e, przechylić sobie do przodu, bądź przechylić e, do tyłu w momencie, kiedy ustawiamy go sobie. Dobrze. Tak jak wspominałem przed chwilką, tylne siedzisko jest zdecydowanie dłuższe niż w modelu FIBI F L B. W mojej opinii sprawia to, że naprawdę siedzi się tutaj bardzo przyjemnie, komfortowo. Sama ta kanapa i oparcie również są bardzo miękkie. Tutaj to wnętrze, to, że siedzę na równi mniej więcej z kierowcą, sprawia to, że czuję się jakby taki bardziej obudowany. No czuję się tutaj tak bardziej po prostu komfortowo, przytulnie. Też wydaje mi się, że właśnie też ta miękkość kanapy, ta, ta przytulność, ten komfort wpłynie na to, że przy dłuższych trasach no, będzie komfort, będzie podróżowało się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Następnym aspektem wyróżniającym nasze dwa modele FIBI F L B od ARNO S pięćdziesiąt jest to rodzaj hamulców, które występują w naszych pojazdach. W modelu FIBI F L B mamy hamulce w manetkach po lewej i po prawej stronie. Są to hamulce centralne, czyli nieważne, który z tych hamulców użyjemy, w tym momencie hamują wszystkie koła. Przypomnę jeszcze raz, hamulec z lewej strony w manetce, z prawej strony w manetce i Tutaj mamy takie nawiązanie jak w samochodzie. Mamy hamulec ręczny, jest to hamulec postojowy. W momencie, kiedy zaparkujemy pojazd gdzieś na górce, możemy sobie ten hamulec użyć, żeby nam się pojazd nie stoczył. Za chwilkę przejdziemy do modelu ARNO S pięćdziesiąt. Tam będziemy mieli jeden hamulec dodany, ale z kolei jeden odjęty. Zobaczycie to Państwo w następnym ujęciu. W modelu ARNO S pięćdziesiąt sprawa hamulców wygląda delikatnie inaczej. Mamy hamulec z lewej strony tutaj w manetce. Jest to również hamulec centralny, czyli jeżeli hamujemy nim, hamują wszystkie koła. Nie mamy tutaj podziału na hamowanie kół, koła przedniego czy kół tylnych. Dodatkowo w tym modelu mamy hamulec nożny, taki jak normalnie występuje w samochodzie. Są zwolennicy. Niektórzy szukają pojazdu, który będzie miał hamulce w manetkach tylko i wyłącznie, nie jest im potrzebny ten hamulec nożny. Ja z kolei jestem zdecydowanie fanem hamulca nożnego, ponieważ na co dzień poruszam się normalnie samochodem i takie rozwiązanie jest dla mnie bardzo, bardzo przyjemne, no bardzo znane. W modelu tym występuje również hamulec ręczny, hamulec postojowy. Ma on takie samo działanie jak w modelu FIBI F L B, w którym przed chwilę, o którym przed chwileczką opowiadałem. Kolejnym aspektem wyróżniającym nasze pojazdy jest tutaj zastosowany system ładowarek. W przypadku modelu ARNO S pięćdziesiąt mamy tutaj zastosowaną ładowarkę zewnętrzną, czyli po prostu mamy ładowarkę, gniazdo, tutaj wtyczkę podpinamy do gniazda ładowarki, przepraszam, do gniazda ładowania w pojeździe, a tutaj wtyczkę podpinamy do standardowego gniazdka dwieście trzydzieści woltów. W modelu Sarini FIBI F L B ładowarkę tą macie Państwo zamontowaną już w pojeździe, także do zestawu z pojazdem dołączony jest tylko sam przewód ładujący. Za chwileczkę go Państwu zaprezentuję. Model FIBI F L B ładowarkę ma wbudowaną już w środek pojazdu, także na wyposażeniu naszego pojazdu mamy sam przewód ładujący. Tutaj wtyczkę naszego kabla umieszczamy w pojeździe, a drugą część wtyczki także podłączamy do, do gniazdka takiego standardowego, domowego dwieście trzydzieści woltów. Ostatnim aspektem najbardziej wyróżniającym sobie nasze pojazdy są to jego kwestie wizualne, jeżeli chodzi o środek. Zaprezentujemy teraz Państwu bardzo szczegółowo wnętrze modelu ARNO S pięćdziesiąt i modelu FIBI F L B. Tak naprawdę w mojej opinii mi podobają się oba te modele, a już do Państwa należy tak naprawdę finalna decyzja odnośnie tego, co podoba się najbardziej Wam.
Mam nadzieję, że to porównanie e, pozwoli Wam na wybór e, lepszego dla Was modelu z rodziny Sarini. Pamiętajcie, że cały czas mamy w sprzedaży około pięćdziesięciu pojazdów na placu, gotowych e, do jazdy. Nie czeka się u nas, nie płacicie zaliczki e, i nie czekacie u nas trzydziestu czy też sześćdziesięciu dni e, roboczych, jak to jest w innych firmach. Mamy pojazdy od ręki i w każdej chwili możemy je Wam sprzedać. Oczywiście nie wszystkie modele, niektóre modele się kończą, nowe jakieś przychodzą, ale cały czas około pięćdziesięciu pojazdów mamy w sprzedaży. Pamiętajcie również, że mamy cały czas czynną naszą infolinię, pod którą wyspecjalizowany pracownik Sarini odpowie na wszystkie Wasze pytania. Jest to numer siedemset trzydzieści osiem osiem zero zero sześćdziesiąt osiem. Powtórzę, siedemset trzydzieści osiem osiem zero zero sześćdziesiąt osiem. Zapraszamy, dzwońcie, postaramy się Wam pomóc w każdej sytuacji. Dziękujemy bardzo za poświęcony czas. Zapraszamy na sarini kropka p l i na salon dwa kółka kropka p l i do usłyszenia.
Do widzenia.